Today for the Bitcoin price.
Dzisiaj dla ceny Bitcoina.
And yes, guys, CPI data came out and I am screaming right now, red alert.
Właśnie wyszły dane dotyczące inflacji w USA i krzyczę do Was na alarm, jeśli chodzi o cenę Bitcoina.
If you're asking yourself, what is happening to Bitcoin right now?
Jeśli zadajesz sobie teraz pytanie, co dzieje się z Bitcoinem, co może wydarzyć się w średnim zakresie czasowym, to ten film jest w szczególności dla Ciebie.
What is going to happen in the immediate short term? This video is made for you. I'm going to break it down. I will talk about the exact inflation numbers, the exact CPI numbers, what it means for Bitcoin, and what we can do trading-wise right now in the immediate short term.
Przejdę z Wami dokładnie przez ogłoszone informacje i cyfry dotyczące inflacji, co one oznaczają dla ceny Bitcoina i jak możemy to wykorzystać, jeśli chodzi o rozważny handel w średnim zakresie czasowym.
I am going to jump into the charts, and yes, now that the Bitcoin price is going down, I am going to be transparent as always.
Tak, wiem, że właśnie teraz mamy spadki na Bitcoinie. Cena leci w dół.
I will show you my trades, what my game plan is, why I'm actually not even so surprised about what's happening right now.
Będę z Wami jak zawsze transparentny, jeśli chodzi o moje pozycje. Jaki jest mój plan gry? Czemu w zasadzie nie jestem zaskoczony tym, co dzieje się teraz na Bitcoinie?
Let's go straight into the content, guys. Thank you so much for smashing up the like button.
Przechodzimy prosto do tematu.
I will keep it short, and if you wait until the very end, I'm going to show you some of your favorite YouTubers on YouTube, because we are sitting here in the Burj Al Arab and we have a beautiful cabana.
Dajcie lajka pod tym filmem. Będę dzisiaj bardzo zwięzły z tematami. Jeśli starczy mi czasu, to pokażę wam kilku moich ulubionych youtuberów, ponieważ spędzamy sobie wspólny wieczór. Tutaj przy Burj Al Arab. Mamy tutaj piękny zachód słońca.
Dubai is really amazing, and I'm enjoying the sunset right there.
Dubaj jest niesamowity.
So now let's jump into the Bitcoin price.
Zróbcie hałas pod tym filmem, dajcie tyle lajków, ile możecie.
Smash up the like button as you have never smashed up the like button before in your life.
Dziękuję wam bardzo za to. Zaczynamy od wykresu na tygodniowych świecach.
Thank you very much for that.
Spójrzcie na to. Tak jak wspominałem wcześniej, mamy tutaj nasze kolejne odrzucenie ceny.
Let's start on the weekly, and you can see here, as I said earlier, we got once more another rejection here, and this week seems to be having a very hard time to close above the important threshold of 19,500 US dollars.
Ten tydzień ma bardzo ciężko, jeśli chodzi o potencjalne zamknięcie się ceny powyżej tej linii oporu, nad poziomem 19 500 dolarów. Jeśli ta świeca zamknie się powyżej, kolejne odrzucenie ceny zostanie potwierdzone.
If she closed below, well, another rejection is confirmed. And this rejection came obviously, as always, in perfect alignment with the chart.
Znacie takie powiedzenie, pokaż mi wykres, a ja powiem Ci, jakie są wiadomości. W chwili, kiedy cena miała szansę przebić się powyżej, nadszedł dzień, w którym została ogłoszona oficjalna inflacja CPI w Stanach.
You know the saying, show me the charts, I show you the news. And the moment we were here about to break it, of course, CPI data came out.
Jeśli chodzi o to, to jest ona wyższa niż oczekiwano.
It was actually higher than expected.
Oczekiwano wzrostu o 0,2, a mamy 0,4, czyli inflacja jest na poziomie 8,4%.
0.4, 0.2 increase was expected. So now we are looking at inflation numbers of 8.4%, which is, if you think about it, bullish for Bitcoin, because a basket of goods gets more expensive towards the US dollar, pressing down the US dollar in value, which is the currency Bitcoin is denominated in.
Jeśli pomyślimy sobie o tym, to jest bycza informacja dla Bitcoina, ponieważ koszyk dóbr staje się bardziej droższy w dolarze, a sama wartość dolara jest mniejsza, jeśli chodzi o wartość. A sama wartość Bitcoina jest przecież wyrażana w stosunku do dolara amerykańskiego.
So that means with ceteris paribus conditions, the US dollar going down, Bitcoin should go up.
Także patrząc na takie podstawowe warunki, to jeśli dolar amerykański idzie w dół, to cena Bitcoina powinna rosnąć.
This is why a negative price movement when the CPI data is higher than expected should not be taken too seriously, guys.
Także w przypadku tak negatywnych zdarzeń jak teraz, czyli spadek ceny w związku z ogłoszeniem inflacji, która jest wyższa niż oczekiwano, nie powinno być brane zbyt poważnie.
And this is something you have to definitely take into consideration.
Mam naprawdę to na myśli, a jest to coś, co powinniście wziąć pod swoją uwagę.
But only this is the bulletproof approach. But chart-wise, if we are now going to the daily candles, dear ladies and gentlemen, you can see that Bitcoin is now kissing the previous low.
Przejdźmy teraz prosto do wykresu na jednodniowych świecach. Panie i panowie, widać teraz, że Bitcoin jest dosłownie na styku poprzedniego dołka.
We want to hold at least this 18,200 US dollar previous low.
Cena powinna utrzymać się przynajmniej nad poziomem poprzedniego dołka wynoszącego 18 200 dolarów.
If not that, at least, please, dear ladies and gentlemen, 17,600, 17,500 US dollars for the one and only and most important potential chart pattern to be still in place, which is a potential W, which is honestly soon out of the question.
Jeśli tak się nie wydarzy, to kolejnym poziomem wsparcia jest 17 600, 17 500 dolarów. Jeśli ten poziom zostałby utrzymany, to możemy wciąż oczekiwać, że jest szansa na wydarzenie się formacji w kształcie litery W. Także nie możemy jeszcze wykluczyć takiego scenariusza.
So we need this breakout very soon. If we are getting it, and only if we are getting it, don't jump into like over leveraged long positions right now.
Dlatego tak ważne jest, aby udało się nam przebić przez tą linię trendu spadkowego. Nie próbujcie teraz grać zbyt dużo na dźwigni, bądźcie ostrożni.
Be very careful. If we are It has to happen soon.
Tylko i wyłącznie wtedy możemy oczekiwać kolejnych wyższych targetów cenowych na Bitcoinie.
And yes, then we are looking at price targets of 25,000, 30,000 US dollars.
Mówię tutaj o poziomach 25-30 tysięcy dolarów, ale do tego czasu proszę, bądźcie ostrożni.
Here, ladies and gentlemen, be careful though. Right now is the time to, of course, accumulate, sit on the sidelines and wait for the perfect trade, but not necessarily pumping your life savings or something.
W tej chwili jest czas do akumulacji. Usiądź na chwilę z boku i poczekaj na idealną pozycję, ale niekoniecznie wrzucanie swoich całych oszczędności życiowych.
Please be responsible.
Proszę, bądź odpowiedzialny.
However, if you are trading as well, obviously, in the pinned comment down below, I have a 20,000 US dollar bonus on the BitGet link.
Jednakże jeśli również chcesz tradować, to oczywiście poniżej w opisie znajdziesz 20 tysięcy dolarów bonusu na giełdzie BitGet.
Click the BitGet link, register, deposit, claim your free deposit bonus.
Kliknij, zarejestruj się, wpłać depozyt, odbierz bonus. Jeśli spełnisz wymagania depozytu, to 20 tysięcy dolarów bonusu będzie twoje.
If you meet the deposit requirements, 20,000 US dollars in free margin trading bonus are yours.
Mam również inne linki, myślę, że w całości to jakieś 30 tysięcy dolarów.
I have also other links down below. I think in total it's 30,000.
Bybit, kolejne 4,5 tysiąca dolarów.
Bybit another 4,500 US dollars or so.
Linki poniżej w opisie.
Link down below, pinned comment, video description. Let me actually go quickly and show you some of my dearest friends here, which are also on crypto YouTube.
Pozwól, że Ci pokażę jednych z moich najbliższych przyjaciół, którzy również są krypto-youtuberami.
Crypto Zombie, Altcoin Daily, Altcoin Daily, and where is Tone Vays?
Crypto Zombie, Altcoin Daily,
Tone Vays and Crypto Mo.
Tom Weiss i CryptoMo.
Tone Vays, you want to share your opinion on just a second, or maybe a little bit more than a second?
Tom Weiss, czy chciałbyś powiedzieć swoją opinię na temat wykresów? Jasne!
This is the one and only Tone Vays, Bitcoin OG.
To jest jedyny w swoim rodzaju Tom Weiss.
Everyone knows him.
Każdy go zna. Dzięki, że wpadłeś na mój kanał poprzedniego dnia.
And thank you for the invite.
Dzięki za zaproszenie, to miejsce jest przepiękne.
So my view on the charts, I am expecting the Bitcoin winter to end, the crypto winter to end very soon.
Więc moje spojrzenie na wykres jest takie. Oczekuję, że kryptozima skończy się niedługo. Od miesięcy mówiłem, że ten kwartał, może nawet ten miesiąc, znajdziemy dołek i zaczniemy iść do góry.
I've been saying for months that this quarter, maybe even this month, we're going to find a low and start to go up.
Spadliśmy o jakieś 1000 dolarów dzisiaj w związku z ogłoszeniem inflacji w Stanach, więc może jeszcze trochę spadniemy i oczekuję pełnego odwrócenia już niedługo.
We dropped about 1,000 today on the CPI numbers. So maybe a little bit more downside. And I'm expecting a full reversal pretty soon.
Ta bessa była brutalna.
This bear market has been brutal, and I think it started back in April of 2021, and time-wise, it's lasted too long.
Zaczęła się w kwietniu 2021 roku i czasowo trwała zbyt długo. Dokładnie.
Yeah, exactly. I mean, already longer than the last bear market.
Trwała dłużej niż ostatnia bessa.
So time-wise, it's definitely done.
Daj znać poniżej w komentarzu, co o tym myślisz.
Let me know down below what you think about that. I will try to answer at least like 10, 15 comments in the comment section.
Spróbuję odpowiedzieć przynajmniej na kilkanaście komentarzy, więc zrób hałas poniżej.
So make noise down below as well. Thank you so much for watching, and we are going to see each other very soon in the next one of MMCrypto.
Dziękuję bardzo za obejrzenie. Widzimy się już wkrótce w następnym wideo od MMCrypto i jak zawsze, jak zawsze, bye bye.
As always, guys, as always.